Monika Sułkowska, witam 5 grudnia i zapraszam Państwa na informacje. W Wałbrzychu szykuje się wielka rewolucja mieszkaniowa. Prezydent chce złożyć projekt uchwały, który przewiduje całkowite oddłużenie zalegających z czynszem najemców mieszkań komunalnych. Część zadłużenia wałbrzyszanie będą musieli spłacić, a reszta długu zostanie umorzona. Abolicja mieszkaniowa ma pozwolić zadłużonym najemcom wyjść z czynszowego długu i rozpocząć z czystym kontem płacenie komornego od początku.
Nie od dziś wiadomo, że Wałbrzych stoi nad przepaścią finansową, a sami mieszkańcy w wielu przypadkach mają duże zaległości z opłatami czynszowymi za lokale. Kolejny pomysł prezydenta Wałbrzycha tym razem dotyczy zadłużenia mieszkańców miasta i tym samym według Romana Szełemeja oddłużenie podupadającego miasta. W tym też celu odbyło się specjalne zebranie, w którym uczestniczyli przewodniczący klubów radnych miejskich oraz szefowie instytucji takich jak MOPS czy spółek miejskich, w tym przypadku MZB oraz Roman Szełemej.
Debata dotyczyła projektu zarządzenia przygotowanego przez prezydenta i stanęło tylko na tym, co pan prezydent zaproponował. Nie brał zupełnie pod uwagę, aczkolwiek wysłuchał tego, co ja miałam na przykład do powiedzenia. Jeśli chodzi o kwestię wprowadzenia, nazwijmy to, abolicji czynszowej, jak to nazywa pan prezydent, ja uważam otwierania furtki do spłaty swoich zaległości czynszowych.
Spotkanie, mimo tego, że było burzliwe, to odbywało się za zamkniętymi drzwiami i w tajemnicy przed mediami. Prezydent nie chciał komentować swojego pomysłu na oddłużanie mieszkańców Wałbrzycha, twierdząc, że wkrótce będzie organizował konferencję prasową na ten temat.
W środę będzie konferencja prasowa.
W tym temacie.
Nie ma zarządzenia. Dyskutujemy.
Z kolei radni miejscy byli bardziej wylewni w swoich wypowiedziach. Artur Torbus, czego można było się spodziewać, poparł pomysł Szełemeja, czyli fakt, że dłużnicy po odpracowaniu 25% zadłużenia będą mieli anulowany pozostały dług pod warunkiem, że przez kolejny rok będą regularnie opłacać swój czynsz.
Jest propozycja pana prezydenta w formie zarządzenia. Proponuje abolicję w wysokości 75% czynszu pod warunkiem, że wpłata zostanie dokonana do 31 marca. Bardzo atrakcyjna Propozycja dla wszystkich mieszkańców, którzy mają problemy z płaceniem czynszu.
Jak to w zwyczaju opozycji bywa, również w tym pomyśle znaleźli pewne ich zdaniem nieścisłości. Mimo tego, że radni WWS twierdzą, że pomysł oddłużenia jest dobry, to nie chcą się zgodzić na taką formę, jaka została zaproponowana. Twierdzą przy tym, że dłużnicy z większymi zaległościami byliby w tym przypadku poszkodowani.
Ja uważam, że to otworzy furtkę tylko dla tych ludzi, którzy są jeszcze w najmie albo mają zaległości już na poziomie, nie wiem, no 3-5 tysięcy złotych, bo wtedy ta wpłata 25% będzie wpłatą realną dla nich do poniesienia. Natomiast co, zadaję pytanie otwarte panu prezydentowi, co z tymi, którzy mają 10, 7, 17, 20 tysięcy? To są już duże kwoty i wpłacenie w tak krótkim okresie czasu do 31 marca wydaje mi się bardzo wątpliwe i zgromadzenie takiej kwoty, a potem płacenie przez rok czasu stałej stawki czynszu, gdyż oni już na pewno najmu nie mają, a jak nie mają najmu, to nie mają dodatku do mieszkania. A z reguły tak jest, że gdyby mieli ten dodatek, to wtedy mieliby większą szansę na to, żeby utrzymać tą płatność miesięczną stawki czynszu i wypełnić, że tak powiem, to porozumienie.
Trudno z tym zarządzeniem trafić do wszystkich. Jest to początek. Zobaczymy na początku maja, czerwca, jak to zarządzenie funkcjonuje. Jest to na pewno dobry kierunek, dobry ruch pana prezydenta.
Czy abolicja długów czynszowych rozwiąże problemy zadłużonego miasta i co ważniejsze, czy ten pomysł pomoże wielu rodzinom, które nie stać na opłaty czynszowe? Tego póki co nie wiadomo, ale jak mówi przysłowie, kto nie próbuje, ten nic nie zyskuje.
Jak co roku 4 grudnia obchodziliśmy Barbórkę, Dzień Świętej Barbary i Święto Górników. Obchody rozpoczęły się o 12:30 mszą świętą celebrowaną przez biskupa Ignacego Deca.
Dobrze, że pamiętacie o swoim święcie, o kolegach, którzy odeszli do wieczności, na wieczną wartę, o kolegach, którzy w grudniu 25 lat temu zginęli w wypadku kopalnianym. Dobrze, że pamiętacie, kim jesteście, kim byliście i jaką tradycję odziedziczyliście, ją trzeba przekazać waszym dzieciom i wnukom. Może jeszcze kiedyś wróci ta karta jasna, świetlana, górnicza dla Wałbrzycha.
Nabożeństwo odbyło się w kościele pod wezwaniem Świętych Aniołów Stróżów.
Proszę bardzo.
Założenie.
O, jak super.
Właśnie, no to dobrze. A tak jest. Pięknie. Bo ksiądz biskup jest również pierwszym górnikiem tutaj z duchowieństwa wśród nas i dlatego też założył mi również tą czapkę, bo miał do tego władzę i duchowną, i równocześnie górniczą. Dziękuję bardzo serdecznie.
Po mszy rozpoczął się pochód uczestników obchodów święta i ich rodzin. Trasa rozpoczęła się od ulicy Moniuszki przez Rynek, ulicę Gdańską i Plac Magistracki oraz ulicę Słowackiego i Barlickiego aż do Alei Wyzwolenia. Pochód zakończył się tradycyjnie pod pomnikiem górnictwa wałbrzyskiego.
Zarządzenie Urząd Miasta pod przewodnictwem pana Romana Szołameja.
Jak co roku i tym razem odbyła się biesiada górnicza zorganizowana przez Stowarzyszenie Gwarków. Co prawda kopalnie są w Wałbrzychu zamknięte już od dawna, ale tradycji zawsze staje się zadość. Bo to właśnie gwarkowie dbają o to, by o wałbrzyskim przemyśle węglowym nikt nie zapomniał.
Jeszcze 20 lat temu kopalnie stanowiły potęgę Wałbrzycha. Przemysł górniczy rozwijał się, a w mieście tętniło życie. Przełomem był rok 1990, kiedy to historia Zagłębia Wałbrzyskiego dobiegała końca. W 1996 roku z wałbrzyskiej kopalni wyjechał ostatni wózek z węglem kamiennym. Stał się on symbolem zaprzestania prac wydobywczych w Wałbrzychu i końcem wałbrzyskich kopalń.
A jak się skończyły wydobycia węgla na kopalniach, jak przeszliśmy już, jak już kopalnie były rozwiązane, nie było co robić, no, zaczęliśmy się zbierać, górnicy, koledzy, skupiać i powstało Stowarzyszenie Gwarków. W ten sposób zawiązaliśmy, mamy swój statut, mamy zarejestrowane to w sądzie i wszyscy zbieramy się i razem wspólnie robimy.
Mimo że kopalnie nie funkcjonują, Stowarzyszeniu Gwarków zależy na tym, aby pamięć o wałbrzyskim przemyśle górniczym trwała i była przekazywana młodym pokoleniom.
Pamięć o górnikach utrzymywać dla tych, którzy nie znają już teraz górnictwa, jeszcze nie wierzą, że to takie górnictwo kiedyś to mogło być.
Jak co roku stowarzyszenie obchodziło Barbórkę, czyli tradycyjne święto górnicze. Z tej okazji odbyła się biesiada górnicza w siedzibie Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury w dzielnicy Biały Kamień. Podczas biesiady wystąpił zespół pieśni i tańca Janicki z przygotowanym góralskim przedstawieniem.
Uczestnicy mogli również potańczyć przy skocznej muzyce granej przez zespół Janiki. Z pewnością okres przemysłu górniczego stanowi istotny element na kartach wałbrzyskiej historii, dlatego tak ważna jest pamięć o tym, że Wałbrzych to pogórnicze miasto.
W naszych sercach i w naszych umysłach to się nigdy nie skończy, bo jak zaczęliśmy, tak jak ja na przykład, ja zacząłem od 17 lat w górnictwie. Fakt, że to dzisiaj już nie jest nieaktualne, niemodne, że w jednym zawodzie, w jednej firmie, czy fabryce, czy na zakładzie przepracować aż do emerytury, a ja tak przepracowałem.
Działalność Stowarzyszenia Gwarków ma na celu strzeżenie pamięci o górniczych dziejach i tradycjach tego regionu.
Roman Ludwiczuk z dniem 5 grudnia stawił się do pracy w Urzędzie Miejskim po zakończeniu sześcioletniego bezpłatnego urlopu,
I otrzymał z rąk kadrowej decyzję personalną.
którego udzielił mu ówczesny prezydent Piotr Kruczkowski. Powodem urlopu było otrzymanie mandatu senatora z ramienia Platformy Obywatelskiej. Dzień pracy byłego senatora był jednak niezwykle krótki, gdyż zaledwie po kilku minutach otrzymał on od prezydenta miasta Romana Szełemeja wypowiedzenie. Tym samym Ludwiczuk do końca grudnia pozostanie na urlopie, aby następnie przejść na trzymiesięczne wypowiedzenie i 31 marca ostatecznie zakończyć swoją współpracę z Urzędem Miejskim.
Z uwagi na to, że jest to sprawa pomiędzy pracodawcą a pracownikiem, spraw personalnych nie komentujemy.
Należy przypomnieć, że wypowiedzenie dotyczyło stanowiska zastępcy prezydenta, które Roman Ludwiczuk obejmował przed otrzymaniem mandatu w Senacie Rzeczypospolitej.
Zbliża się koniec roku, a z nim wszelkie podsumowania i bilanse. Nie inaczej jest w dziedzinie wałbrzyskiego sportu. Jedna z ostatnich informacji to rezygnacja Pawła Orfina z pełnienia funkcji prezesa zarządu klubu piłkarskiego KP Gwarek. Jak wygląda sytuacja w klubie po rezygnacji prezesa, sprawdzał Sebastian Grębka.
Ostatnie miesiące i tygodnie co chwilę przynosiły nowe informacje o zwolnieniach lub o kolejnych rezygnacjach z pełnionych funkcji. Według najświeższych doniesień z funkcji prezesa klubu Gwarek Wałbrzych zrezygnował Paweł Orfin.
Postanowiłem odejść z klubu, zrezygnowałem z funkcji prezesa zarządu Gwarka Wałbrzych. Główny powód no to przede wszystkim brak czasu. W ciągu ostatnich kilku miesięcy moja praca zawodowa praktycznie uniemożliwiała mi w należyty sposób sprawowanie funkcji prezesa. Nałożyło się też tam pewnie parę innych rzeczy, tak? Głównie słaba współpraca z miastem, brak ludzi w stowarzyszeniu, którzy by działali, bo poza kilkoma osobami praktycznie No, ciężko znaleźć jest chętnych, natomiast jakby główny powód to jest po prostu brak czasu i takie zwykłe wypalenie się. Tak? W pewnym momencie dochodzimy do wniosku, że nie jesteśmy już w stanie nic nowego zrobić, troszeczkę się odechciewa.
Orfin pozostawił klub w dobrej sytuacji finansowej, bez żadnych zadłużeń, a jako powody swojego odejścia tłumaczył głównie brak czasu spowodowany pracą zawodową. Kolejną jednak z podawanych przyczyn jest fakt bardzo słabej współpracy ze strony gminy Wałbrzych pomiędzy poszczególnymi klubami sportowymi, zwłaszcza KP Gwarek.
Słaba współpraca jest od zawsze. Zmiana na stanowisku prezydenta nic nie zmieniła. Tak jak było wcześniej, tak samo jest i teraz. Nawet mogę tak powiedzieć swobodnie, ponieważ już od kilku miesięcy czekam na odpowiedź od pana Szełemeja w sprawie sali. Nie mogą ani dziewczyny, ani dzieci trenować, bo dotąd nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Na moje ponaglenia no, twierdzą, że no, będę miał tak odpowiedź. Nie wiadomo tak naprawdę, czy zima się skończy i dopiero chyba dostaniemy odpowiedź, czy ta hala będzie bezpłatna. No i wiele rzeczy, które zamiast być załatwione od ręki i tak naprawdę zbyt niska dotacja, nasze miasto daje naprawdę bardzo małe pieniądze w porównaniu do innych miast tego typu, powoduje, że no wiele klubów ma coraz większe kłopoty finansowe. W tamtym roku, czy w tym roku bardzo niską dotację otrzymało Podgórze, Czarni Wałbrzych też. Zastanawiam się, nie wiem, czy oni są w stanie w następnym roku działać.
Członkowie zarządu KP Gwarek bardzo dobrze oceniali dotychczasową działalność byłego już prezesa Orfina, potwierdzając jednocześnie, że współpracy pomiędzy miastem a stowarzyszeniem w zasadzie nie ma. Gwarek stanął przed dylematem, kto teraz będzie zarządzał klubem.
No szkoda, że nasz prezes Paweł Orfin odchodzi, bo jednak on tu zaangażowanie, serce i jednak tą dyscyplinę w Gwarku trzymał. Każdy był zaskoczony jego decyzją, no ale to jest jego wola. <clears throat> Jak postanowił, tak zrobi. Nie? Teraz będziemy szukać nowego prezesa. Myślę, że będzie godnym jego zastępcą i Gwarek pociągnie dalej, bo jednak to jest klub, który ma swoją już jakąś renomę, ma piękny położony stadion i można wykorzystać to do wszelkich, nie tylko piłki nożnej, ale jakieś festyny, nie festyny, po prostu może ten stadion żyć cały czas, cały rok.
Gwarek obecnie posiada 4 drużyny, które funkcjonują począwszy od seniorów w klasie A, juniorów i młodzików w ligach terenowych oraz seniorki w trzeciej lidze kobiet. Powstają pytania na temat przyszłości KP Gwarka, a w szczególności czy znajdą się chętni do pokierowania klubem lub czy nie dojdzie do rozwiązania stowarzyszenia.
Na tym kończymy poniedziałkowe wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe już jutro. Do zobaczenia.